Hej, hej kochani, witam się z wami bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj będzie pogadanka z podłogi. Ostatnio jak nagrywałam wam tutaj paczkę od mojej Wicki, to bardzo fajnie mi się tutaj nagrywało. Po prostu wiecie, tak mega domowo, tak jakbym rozmawiała ze swoją koleżanką. Także witam was w czwartkowy, bardzo szary, ponury, deszczowy dzień. Powiem wam, że taka prawdziwa listopadowa pogoda. Odpaliłam sobie świecę w sypialni. Dzisiaj też odpalę sobie kominek w salonie, wrzucę tam wosk. Powiem wam, że bardzo dawno nie paliłam wosków, a mam ich naprawdę duży zapas, więc odpalę sobie dzisiaj w salonie również wosk. Jak dzieci wrócą ze szkoły, jak Krzysiek wróci z pracy, zawieziemy Leosia na trening i pojedziemy szybciutko na zakupy, dlatego że wiecie, przed nami długi weekend, jutro sklepy zamknięte, a trochę rzeczy trzeba kupić. Także taki mamy plan na takie popołudniowe zakupy, także pewnie Wam pokażę, co tam kupiliśmy. I co? Z takich jeszcze, <laughs> słuchajcie, informacyjnych spraw postanowiłam, że w poniedziałek jadę z moją mamą na basen i na saunę, żeby trochę się wygrzać, i jedziemy na basen w Białymstoku w hotelu Gołębiewskim. To jest chyba Tropicana, tam są sauny, jakieś grota solne, jacuzzi, basen itp. itd. Więc jedziemy sprawdzić, przetestować to miejsce, żeby później wybrać się oczywiście tam z dzieciaczkami. Przypomniało mi się, słuchajcie, że jako dziewczynka chodziłam tam z rodzicami, z koleżankami. To było bardzo dawno temu. I tak pomyślałam, że Boże, myślę sobie, gdzie z tymi dziećmi pójść na basen? Przecież nic w okolicy ciekawego nie widziałam. A jednak mi się przypomniał właśnie ten hotel Gołębiewski w Białymstoku, że tam jest ta Tropicana, więc pojadę z mamą w poniedziałek właśnie na basen i na saunę, żeby się wygrzać. I tak, i planuję raz w tygodniu na taki basen jeździć. Raz w tygodniu, nie więcej. Chodzi mi też głównie o saunę, także o, tak, tyle to z nowości. Kochani, w ogóle chciałam Wam pokazać, przyszła do mnie nowa PR-owa paczka, prezent od Bath & Body Works. Wiecie, że uwielbiam, często Wam mówię, często Wam pokazuję, kocham te produkty. I przyszła do mnie już przesyłka świąteczna. Poczuj magię świąt z Bath & Body Works. I zobaczcie, co ja tutaj dostałam. Dostałam żel pod prysznic Winter Candy Apple. Zobaczcie, jak wygląda i on tak pięknie pachnie. O, jak pięknie pachnie, także słuchajcie, w grudniu na Vlogmasku będę używać. Kolejny, słuchajcie, to jest taki Cotton Candy Love i to jest body lotion. Zobaczcie, jaka piękna szata graficzna, zapach też cudowny, ja już wąchałam. A tutaj mamy mgiełkę zapachową i wydaje mi się, że ja tę mgiełkę zapachową już miałam i bardzo, bardzo ją uwielbiam. Wow, po prostu O, tak, miałam ją, słuchajcie, jest przepiękna, bardzo ładna i to jest mgiełka, którą chyba najszybciej wykończyłam ze wszystkich mgiełek, jakie miałam z Bath & Body Works. No i oczywiście, żeby tradycji stało się zadość, Frosted Cranberry i słuchajcie, to jest pianka. Wiecie, że uwielbiam pianki z Bath & Body Works, zobaczcie, jaka piękna szata graficzna. No i słuchajcie, coś co kocham, czyli świeca. Świeca zapachowa, świece z Bath & Body Works, słuchajcie, są super i to jest po prostu zapach choinki, zapach igiełek na choince, zapach świąt, zapach Wigilii. Uwielbiam ten zapach, ogólnie zapach lasu, moi drodzy. Także taka przesyłka z Bath & Body Works, stwierdziłam, że Wam pokażę. Ja się też uśmiałam, czytając od rana dzisiaj Wasze komentarze pod poprzednim vlogiem, gdzie nie przerywałam Krzyśkowi w jego odpowiedziach i wiem, że Was to rozśmieszyło. Ja jak dzisiaj obejrzałam to, wiecie, ten filmik, to wideo, to faktycznie po prostu stałam taka, wiecie, skupiona na tym, żeby tylko mu nie przerywać, a on od czasu do czasu zerkał na mnie, żebym mu tam cokolwiek dopowiedziała, bo też nie jest przyzwyczajony do tego, że ja po prostu milczę. Także cieszę się, że Wam się film spodobał, jest dużo komentarzy, fajne komentarze, dziękuję Wam, wiecie, że wszystkie komentarze czytam. No i cieszę się, że zrobiłam Wam dzień, że zrobiłam Wam humor, a teraz dużo osób do mnie pisze, nie, Bugi, bądź sobą jednak, jeżeli mu to nie przeszkadza, no to możesz jak najbardziej mu gdzieś tam przerywać. No, także się uśmiałam, ale nie, będę się starała, żeby jednak, słuchajcie, mu w te słowo nie wchodzić. Słuchajcie, zaraz Wam pokażę jeszcze jedną przesyłkę z miodami. Jeszcze też w ogóle chcę to nagrać na Insta Stories, bo to jest przepiękna przesyłka od rodzinnej firmy z miodami, tutaj z moich okolic, z Podlasia. Zobaczcie w ogóle, jak te miody przepięknie są opakowane, także zaraz Wam odpakuję, zaraz Wam coś więcej o tych miodach powiem. Zobaczcie, każdy miód jest tak pięknie zapakowany. Myślę, że to też jest fajna opcja właśnie na prezent z okazji zbliżających się świąt, czy też na urodziny, czy na Mikołajki. Także zaraz sobie to wszystko rozpakuję i Wam pokażę. Także słuchajcie, jeżeli chodzi o miody, to jakiś czas temu napisała do mnie Iga, której tata jest pszczelarzem i koło Białegostoku, dokładnie 75 km od Białegostoku, te miody powstają. Jest to wielka pasja, rodzinna pasja, a teraz mamy sezon jesienno-zimowy. Ja Wam mówiłam już, że miody to jest po prostu coś wspaniałego. No i Iga zrobiła dwa prezenty. Jeden prezent dla mojej rodzinki, drugi prezent dla moich rodziców. Także Iga, ja Ci z całego serca dziękuję. Miody Podlasia. Jeżeli jesteście zainteresowani, zostawię Wam linka na dole. I co? Otworzymy sobie może Jeden zestaw. No bo drugi to prezent dla moich rodziców, także otwieram i zaraz do Was wracam. Przepięknie Iga to wszystko pakuje. Zresztą wejdźcie na Instagram Miody Podlasia i sobie po prostu sprawdźcie, jak ona to ładnie wszystko estetycznie pakuje. Także odsyłam Was, tak jak już mówiłam. I tutaj słuchajcie, Iga sama wybrała mi miody, stwierdziła, że te będą wspaniałe. Mamy tutaj miód gryczany, którego ja nigdy nie próbowałam i Iga powiedziała, że jest naprawdę świetny, ma wiele właściwości. Zobaczcie, miód gryczany. Zobaczcie, jak pięknie tutaj mamy opakowany miód. No i tak jak mówię, miód gryczany nektarowy z polskiej pasieki, Miody Podlasia. No powiem Wam, że jestem bardzo ciekawa miodu gryczanego. On chyba ma taki troszeczkę gorzki smak, natomiast Iga mi tam wszystko rozpisała. Ma świetne właściwości. I słuchajcie, kolejny miodek, miód akacjowy. Tak jak mówię, Iga specjalnie dla mnie właśnie wybrała ten gryczany, dlatego że powiedziała, że jest to naprawdę taki bardzo fajny i ciekawy smak, mimo tej goryczki, która jest gdzieś wyczuwalna dopiero na końcu języka. Opisała mi też fajnie, do czego te miody się nadają, do czego najlepiej właśnie używać miód akacjowy i miód gryczany. Miody mają bardzo dużo witamin, także kolejny miód wygląda tak. Także jeżeli jesteście zainteresowani miodzikami, chcecie sprawić komuś prezent, bądź sobie, to polecam Wam, słuchajcie, Miody Podlasia. Tak jak mówię, namiary, wow, zostawię Wam na dole, a tutaj kolejny zestaw zaniosę moim rodzicom. Na pewno bardzo, bardzo się ucieszą. A ja raz jeszcze dziękuję bardzo serdecznie za przesyłkę. Kochani, kochani, patrzcie na to. Właśnie miałam Wam powiedzieć, że mój teść teraz codziennie <laughs> chodzi do naszego lasu na grzyby i zobaczcie, jaki okaz znalazł. Tylko spójrzcie na tego grzyba. No ja nie mogę, patrzcie na niego, jaki jest ogromny. To jest chyba największy grzyb, jakiego ja ogólnie w życiu widziałam, jakiego zebraliśmy, może tak. Już mu zobaczcie, tutaj kapelusz odpada. Mówiłam Wam, że dzisiaj ponuro, szaro i deszczowo, ale teść stwierdził, że idzie na grzyby i zobaczcie, i ma trochę okazów, ale ten okaz, no zobaczcie, czyż nie jest olbrzymi i piękny. Wow, i cudownie pachnie, także no mega olbrzym. Wam pokazuję miód z terenów leśnych, <laughs> a mówię o akacjowym. Słuchajcie, więc otworzyła mama swoją przesyłkę i tak, mama powinna mieć ten z terenów leśnych i gryczany, a ja właśnie gryczany i akacjowy. Także ten leci do mamy, a ten akacjowy jest mój. Bardzo delikatny, wspaniały smak, fajny do śniadań, do twarożków, właśnie do serka wiejskiego, do pancake'ów, także o, teraz jest tak, jak powinno być. No i jeszcze, moi drodzy, pokażę Wam też to coś, co ostatnio bardzo często pijam.
To jest, uwaga, uwaga, sok pomidorowy. Pamiętajcie o tym, że sok pomidorowy jest bardzo, bardzo zdrowy, więc polecam bardzo, bardzo serdecznie. Też w formie takiej przekąski, w formie takiego doładowania, także u mnie sok pomidorowy. Jednak taka szklanka dziennie, czasem dwie szklanki dziennie, to już zależy, ale ja bardzo lubię. Dajcie znać, czy lubicie. Ja Wam już wspominałam jakiś czas temu, że u mnie Nel bardzo lubi, więc my sobie razem popijamy, ale jestem ciekawa Waszego zdania, także na zdrówko. Okej, my w Biedronce, słuchajcie, na szybkich zakupach, ale jest dużo ludzi. Krzysztof tu już rozmawia z jakąś panią o promocjach. Także szybkie zakupy robimy, jest trochę osób, no bo wiadomo, długi weekend i wracamy do domu. Co tam z panią rozmawiałeś? <laughs> O promocjach?
Nie, bo pani się tak pomyliła.
<laughs> Że inny dzień dzisiaj.
Myślałem, że jest inny dzień, tak.
<laughs> No i zobaczcie, co jest, jak w Biedronce są ulubione karty Leosia, karty, albumy i zestawy.
Uwaga. Ale zobaczcie, jaki multipak piękny. Super.
Także Leo tutaj zaraz sobie coś wybierze, bo albumy mamy 4 duże albumy, więc pewnie na to się Leoś zdecyduje. Dobra kochani, słuchajcie, wróciliśmy z zakupów. Ja tak na jednej nodze szybciutko zjadłam kolację, dlatego że tak jak wam mówiłam, po 19 to jest taka moja deadline, także 19 już chciałabym, żeby wszystko było zjedzone, więc wbiegliśmy, zjadłam tą kolację i na sam koniec tego vloga pokażę wam taki szybciutki, szybciutki food haul, bo kilka rzeczy kupiłam, jedną rzecz też zmieniłam, to wam pokażę. I pokazywałam wam w Biedronce, że kupiliśmy Leo te karty, a Nelci wzięłam taką super zdrapywankę, niezwykłe kotki. I tutaj jest taka, wiecie, zdrapywanka i do tego taki długopisik. O, i Nelcia już coś tutaj przed chwilą zaczęła zdrapywać. Ale jestem tu jeszcze na chwilkę, dlatego że postanowiłam odpowiedzieć na jedno pytanie, które zadała mi jedna z Was, też wczoraj właśnie, jak prosiłam Was o te pytania tabu. Jest ich naprawdę mnóstwo, więc będziemy się starać na nie odpowiadać. No i tam padło pytanie, czy nasze dzieci, a w szczególności Leo, zdają sobie sprawę, co robimy i czy mama jest sławna w sieci. Czy Leo się orientuje już, czy nasze dzieci to rozumieją? Także słuchajcie, Nel chyba jeszcze nie, aczkolwiek ona cały czas chodzi i nagrywa po domu tak jak ja, ale wiecie, ona jest jeszcze mała, nie wie, że jest taka platforma jak YouTube, jak Instagram, że tam wrzucamy, nagrywamy filmy. Natomiast Leo jak najbardziej wie, że nagrywamy. Na początku wiedział, że właśnie nagrywam vlogi, później zapoznał się z YouTube'em, od czasu do czasu też korzysta z YouTube'a i wie, co to jest YouTube i wie, że ja tam też nagrywam. Czasem gdzieś na stronie głównej mu się wyświetlę, także Leoś doskonale już rozumie, że nagrywamy filmy na YouTube. Zresztą słuchajcie, wiecie, gdzieś tam jakiś jeden kolega kiedyś też Leosiowi powiedział, że jego mama i on nas oglądają, także on już jest duży chłopczyk, niedługo 7 lat, więc on wszystko rozumie. Leo! Zapytamy Leosia. A tu Nelcia przyszła i chrupie jeszcze, słuchajcie, swoje chrupeczki. Leoś, bo jedna pani nam zadała pytanie, czy ty orientujesz się i wiesz, że mama nagrywa filmiki i wrzucamy je na YouTubie. Wiesz, co mama robi, tak? Czym się zajmuje, prawda? I mówiłeś nawet, że jeden kolega, tak? Twój, <laughs> jaka mina, że jeden twój kolega nawet nas ogląda, tak? Coś wspominałeś.
Tak, taki z drugiej klasy.
O, widzicie. Także Leoś doskonale wie. I co? Cieszysz się? Fajnie jest, że mama nagrywa?
No tak.
No, widzicie. Także o, tak. No, więc chciałam odpowiedzieć na to pytanie. Tak, Leo się orientuje, wie, co to jest YouTube, wie, że nagrywamy filmy i że je tam regularnie wrzucamy. I jak najbardziej mu to nie przeszkadza, tak? I Leoś też lubi czasem się pokazywać. O, po treningu to zobaczcie, zmęczony. Ile dzisiaj goli było?
Wynik 4-2. Ja strzeliłem 2 gole, Szymon jednego. I jeszcze taki Krystian strzelił samobuja.
O, masz, widzicie. A my też z Krzyśkiem trochę na treningu u Leosia dzisiaj posiedzieliśmy.
A Hubert w innej drużynie jednego i Julek jednego.
O, no super, super Leo gra, jestem z niego taka dumna. Słuchajcie, Leo dzisiaj strzelił gola, a ja od razu tak. Uuu. Krzysiek się na mnie patrzy, mówi, co ty robisz? Ja mówię, no widzisz, ja nie mogę na treningi, na turnieje, bo ja od razu płaczę. Taka mama była dumna z ciebie. Wiesz, kocham cię. No. Także Leoś idzie się bawić swoimi nowymi kartami, bo dostał, tak, od rodziców.
Tak.
Nelcia jeszcze pozdrapuje kotki i też zaraz ją kładę spać, a ja idę szybko nagram wam food haul, kochani. No dobrze, moi drodzy, dzieci znikły i razem zdrapują te zdrapywanki, więc fajnie jest coś kupić, co naprawdę im się podoba. Dobra, więc tak, najpierw jedną reklamówkę wam pokażę, zaraz kolejną. Kapusta, włoszczyzna, rukola. Tutaj wzięłam chłopakom do obiadu takie buraki zasmażane z cebulą. Bardzo dobra czosnkowa cebula, spróbujcie sobie, jest o wiele łagodniejsza i lepsza niż ta zwykła. Masło, kary, jedna papryka, bo będzie mi potrzebna do przepisu. No i tutaj pewnie się zdziwicie, ale trochę rzeczy zmieniam i zmieniam właśnie tuńczyka Rio Mare na tego w sosie własnym zamiast w oleju. Wiecie, że tuńczyk z Rio Mare w oleju to jest moje must have w kuchni i uwielbiam, ale jeszcze nie próbowałam tego właśnie w sosie własnym. To jest w sosie własnym czy w wodzie? Nie wiem, muszę zobaczyć, słuchajcie. O, w sosie własnym. Więc spróbuję i dam wam może jutro znać.
Brokuł, wzięłam też zapas serków wysokobiałkowych, jeszcze gdzieś są dwa, i serek wiejski lekki, a tutaj mam jeszcze mleko. No dobrze, słuchajcie, dalsza część zakupów. Musiałam położyć jeszcze Nel w międzyczasie, także słuchajcie, tak, pierogi z truskawkami ulubione Leo i tutaj Krzysiek wymyślił, zobaczcie, takie danie. Ja już kiedyś robiłam mu ten chłopski garnek, bardzo go lubi. Tutaj dodajemy paprykę, kiełbaskę, ziemniaki, białą kapustę i do tego wziął taką kiełbaskę, banany, a co tu taka jakaś dziurka czarna, makaron, te pitne jogurty, jeden czosnek, rzodkiewka, bo Krzysiek będzie robił twarożek, wiecie, taki ze szczypiorkiem i z rzodkiewką, mandarynki, najlepsze ogórki kiszone, to te ekologiczne, one są właśnie w Biedronce i są naprawdę pyszne. Dobra, słuchajcie, mamy jeszcze dwa twarogi, pomidory, jabłuszka, passatę. I słuchajcie, jedna z Was ostatnio we vlogu poleciła mi właśnie kawę, tę właśnie kawę, o tak, mieloną. No i jak wpadłam do Biedronki, zobaczyłam, że ona jest, no to mówię, wezmę, spróbuję. No i jestem jej bardzo, bardzo ciekawa, jak będzie smakować z erytrytolem, także też pewnie dam Wam znać, więc to z Twojego polecenia, dziękuję Ci bardzo za polecajkę. Ja już słyszałam wiele dobrego o tej kawie, wydaje mi się, że moja mama kupuje taką tylko ziarnistą, no i każdy ją bardzo chwali, komplementuje, więc myślę, że całkiem fajna może być. No i jeszcze kupiłam trzy takie serki waniliowe z tutti i to są te z fajnym składem, takim prostym składem, bo są tylko trzy składniki. Bardzo dzieci je lubią. No i jeszcze będzie grany rosół oczywiście, więc makaron. I to wszystko, kochani. Takim zakupowym akcentem żegnam się z Wami. Pozdrawiam Was serdecznie. Buziaczki, hej, pa!